Yeah. Ito. Janse, come on. Ha. You know how we do it, you know how we do it.
Dale más piquete, te, te, dale más piquete, te, dale más.
Wiem, że tak bez makijażu Was witam, ale już jest jakaś 20, więc tylko jadę zobaczyć ten storage room, czyli jakby garaż, pokój, który jakby wynajęłam, w którym będę przetrzymywać moje rzeczy przez te miesiąc, 2 miesiące. I po prostu nie chcę robić, wiecie, pustej drogi, pustego jechania w jedną stronę, więc pomyślałam, że zabiorę rzeczy, które są najłatwiejsze do zabrania na razie i na pewno już ich nie będę potrzebować, ale nie spodziewałam się, patrzcie na to. Nie spodziewałam się, że aż tak to będzie czuć, że już się wyprowadzam, jakby już się tak pusto tu zrobiło. Tutaj zdjęłam tą tablicę. To są to takie duże rzeczy. Nie ma moich poduszek, tych dwóch, że jeju, już mi się pusto jakoś to wydaje. No, ale czekam teraz na Tomiego. Przyjdzie z takim wózkiem, więc powkładamy te rzeczy. To jakoś będę musiała ogarnąć. Chyba, nie wiem, wstawię w tył auta, a to takie szklane rzeczy na siedzenie. Nie wiem, jakoś to będę musiała przewieźć. I no, już pierwsze rzeczy będą w storage room. Pierwsza runda. Stresik. Tomas został z rzeczami. Ja idę po auto. Wiecie, co jest słabe? Że ja biorę wszystkie moje rzeczy do tego storage room tylko po to, że jak wrócę, to będę je praktycznie zabierała z powrotem w bardzo podobne miejsce. Bo ten budynek, w którym teraz będę mieszkać, jak wrócę, jest blisko mojego budynku <laughs> teraz. A to jest spowodowane właśnie tym, że to jest nadal ten student housing i oni mają to tak zrobione, że kiedy chcesz się przeprowadzić do innego budynku, to masz miesiąc luki pomiędzy, wiecie, umowami. Właśnie w taki sposób próbują ciebie utrzymać w jednym budynku. Ale cóż, przeprowadzam się, więc no. <laughs> A i tak mnie nie będzie tutaj przez ten miesiąc, więc dobrze się składa. Ach, zamykają ten storage room o 21, a już jest 20 chyba 15, więc się trochę śpieszymy. Wow. O kurczę, jak to się otwiera? Why is it opening like that? That's so weird. No, przyznam, że trochę strasznie, zwłaszcza teraz nocą. Thank you. Dobra, nie tego się spodziewałam. Jest tu trochę <laughs> strasznie. Patrzcie na to. I wiecie, co jest najgorsze? Dla tych, którzy nie lubią robaków, to nie patrzcie. Where is the cockroach?
I shoved it in his.
<laughs> Dobra, pierwsza runda zrobiona. Rzeczy są. Trudka na karaluchy jest. Jednego karalucha już widzieliśmy, ale był rozdeptany, więc chociaż tyle. No ale dobra, mamy to. Jedziemy teraz do Publixa, do spożywki. Kupimy bazylię i zrobimy sobie burratę, <laughs> bo została mi jeszcze jedna, więc przed wyprowadzką trzeba zużyć całe jedzenie. I to tyle na dzisiaj. Duszno tu. Ten. Wait.
Oh.
Jedziemy już. Wiecie, z czym mi się kojarzą te garaże? Nie wiem, czy kiedyś oglądaliście takie seriale, czy tam jakieś takie show w telewizji, gdzie ludzie mogli zapłacić, aby otworzyć jakiś taki garaż, który, nie wiem, właściciele zapewne już nie żyją, czy coś takiego. I oni wtedy by otwierali takie garaże i sprawdzali, co jest w środku. Czasami, wiecie, jakieś mega drogie rzeczy by znaleźli i wtedy zarabiali na tym pieniądze, a czasami nic tam nie było, wiecie, wartościowego, no i nic nie zarabiali. I pamiętam, jak byłam mała, to oglądałam takie seriale, <laughs> takie rzeczy w telewizji, a teraz sama w tym trzymam swoje rzeczy. Nie wiem, trochę mnie to straszy, ale będzie okej. Okej, update jest taki, że mamy już trochę kuchni spakowanej, mamy trochę łazienki, to jest w sumie box z łazienką. Lusterko zdjęte, tutaj jakieś takie randomowe rzeczy. Dla tych, którzy nie wiedzą, ja mieszkam jeszcze z trzema współlokatorkami, dlatego masa rzeczy tutaj zostaje, bo jestem pierwsza, która się wyprowadza. To moja kawka. Więc kuchni głównie już tak, mogę powiedzieć, że ponad 50% jest spakowane. I tak, spakowaliśmy praktycznie całą łazienkę, jeszcze trochę zostało, no bo jednak zostaję tu jeszcze na 2,5 dnia, jeszcze muszę przeżyć. I w pokoju wszystko już, co było pod łóżkiem, jest wyciągnięte. Ta już jest czysta, ta też jest czysta. No i oczywiście jeszcze wszystkie moje ubrania zostały, bo będę musiała się spakować jeszcze do Polski na Teneryfę. Robię makijaż. Jadę do Goodwill, żeby po prostu oddać trochę ciuchów, jakie mam, których nie potrzebuję, jakieś tam rzeczy. Później pojadę do takiej budki, do której się wkłada książki, których już nie potrzebuję, przeczytałam albo nie lubię i po prostu tam je oddam. Muszę też pojechać kupić taśmę, wiecie, taką grubą na te wszystkie pudła, żeby je pozaklejać. Muszę też kupić worki na śmieci, takie wiecie, duże, grube, żebym mogła powkładać wszystkie moje ciuchy. Tip dla tych, którzy się przeprowadzają. Dostałam ten tip od mojej mamy i od mojego brata, jak się przeprowadzali. No i Ja go użyłam i dla mnie działa, nie wiem, może komuś się nie spodobać, ale do worków na śmieci włóżcie swoje ubrania już na wieszakach. Jak macie je na wieszakach, po prostu wkładajcie je na wieszakach, bo później jak już przyjedziecie do miejsca, do którego się przeprowadzacie, Boże, będziecie tacy wdzięczni, że po prostu, wiecie, wyjmujecie to, zawieszacie i tyle, bo to ściąganie z każdego wieszaka, później nakładanie na każdy wieszak. No, jak możecie, to bym to poradziła, a tak poza tym możecie mi dać znać w komentarzach, jeśli macie jakieś doświadczenie właśnie z przeprowadzkami, jeśli macie jakieś takie tipy, z wielką chęcią bym posłuchała, bo widzicie takie małe zmiany, a kurde, tyle czasu to zaoszczędza. To jeszcze, a no jeszcze wstąpię do spożywki, bo zobaczyłam, że ja z Polski przywiozłam, <laughs> słuchajcie, przyprawy, nie z Knorra, tylko z czegoś innego, ale jakieś tam, wiecie, o smaku gyrosa, no nie kebaba, mam przyprawę do zrobienia cacyków, pojadę, kupię kurczaka, ogórki, jogurt naturalny, czy tam grecki. Matko, słuchajcie, zobaczyłam, że ta walizka, ona jest w ogóle zepsuta, ona jest połamana, ja ją tylko używam właśnie do przeprowadzek. I tak czułam, że ona jest ciężka, że są rzeczy w środku, nie? Wiecie, co mi się przypomniało? Ja jeszcze nie nagrywałam na YouTube, jak to się <laughs> wydarzyło, ale jak leciałam do Miami ostatnio, z Polski, to przez przypadek, to było zimą, przez przypadek poszłam na lotnisko w tych moonbootsach. Wyobrażacie to sobie? Ja leciałam do Miami w tych moonbootsach, no. Przyleciałam, wiecie, <laughs> wychodzę z lotniska i ja mam te buty na sobie. Jezu, no i tak to przywiozłam i siedzą tutaj, czekają, aż właśnie polecę do Polski, więc teraz dużo miejsca mi zajmą w walizce, no ale muszę je <laughs> zabrać z powrotem. Jezu. No super. Się wpakowałam, nie? <laughs> Jesteśmy. Cała torba. I lecimy. Jestem pewna, że jak zrobię zakupy w Polsce i będę się wypakowywać już w tym moim nowym mieszkaniu, to będę miała jeszcze więcej <laughs> rzeczy do oddania. Ale no, chociaż trochę mniej noszenia będzie do nowego miejsca. Więc lecę to jakoś oddać. Przyjechałam już do Targetu. W ogóle w Goodwill mogłam oddać i ciuchy, i butelki, i książki, więc wszystko już tam oddałam. To w sumie super. Bo chciałam jechać do takiego miejsca, gdzie jest jakby takie małe jakby domki na patykach, nie wiem, jak to nazwać. I tam po prostu otwierasz te drzwiczki, możesz wziąć jakąkolwiek książkę chcesz i możesz też oddać jaką książkę chcesz. Więc no ale wszystko załatwiłam w Goodwill. Pani była taka miła, ona mówiła tylko po hiszpańsku, ja wiecie, po hiszpańsku tak niezbyt, <laughs> ale się jakoś na migi dogadałyśmy. No teraz Target, taśma, worki na śmieci i w ogóle papier prezentowy dla mojego chłopaka. Nie będę mówić imion i też nie pokażę wam, jak będę kupowała ten papier, bo on ogląda moje filmiki, a nie chcę, żeby wiedział, że będzie prezent dla niego przygotowany, bo nie będzie mnie jak będą jego urodziny niestety. No ale cóż, no tak to już jest, więc przygotowuję to teraz, żeby było gotowe Na jego urodziny. Nie no, słuchajcie, dzisiaj będzie taki kozacki content, że ja nie wiem, patrzcie, co znalazłam. Worki na śmieci, które mają w sobie repelent, czyli takie coś do odstraszania, wiecie, jakichś robaków i te sprawy. I zapytałam się ChatGPT, no i powinno to pomóc, bo one pachną jak mięta i podobno owady nie lubią mięty, <laughs> więc chyba je kupię i wiecie, zawiążę. I może jeszcze będzie tyle tych worków w tym pomieszczeniu, że te po prostu karaluchy będą omijać ten mój garaż. Więc no, kupię te i też przeczytałam, podobno te wszystkie składniki nie powinny źle jakoś działać na moje ubrania, więc przetestujemy to. Może będzie dobrze, słuchajcie. Ale dobra, wszystko mamy. Nie widać tego, co jest dla mojego chłopaka. Nie, nie widać w kadrze. To też mam. Ale tak, więc wszystko kupione. A została mi jeszcze tylko spożywka, w ogóle się zrobiło tak duszno, zaraz będzie lało na pewno. Kupiłam sobie Starbucksa. Powiem wam, że ja tutaj w Stanach nadal mam jeszcze takie nasze polskie myślenie. Pewnie wiecie, o co mi chodzi, że jakby Starbucks jest brany jak takie, no nie wiem, jak to powiedzieć, żeby to nie było <laughs> kontrowersyjne, ale po prostu jako takie, wiecie, no za drogie jak na swoją jakość, między innymi, to jest jeden z powodów. Ja myślę, że w Polsce to ma sens, bo my naprawdę mamy tyle, wiecie, fajnych kawiarenek, prywatnych kawiarenek. Niektóre to są chains, czyli sieciówki, o, ale mamy dużo takich, wiecie, prywatnych, no nie, i fajnych, takich pojedynczych, gdzie ta kawa jest naprawdę dobra i nie jest aż tak droga. Ale tutaj w Stanach właśnie tego nie ma, nie masz tylu takich innych kawiarenek, ten Starbucks jest wszędzie, wszyscy piją tego Starbucksa, ale tak jak mówię, ja nadal jeszcze mam takie, no nie wiem, jakąś taką odrazę do tego Starbucksa, ale myślę, że z czasem się też tutaj trochę bardziej do tego przyzwyczaję. Plus tutaj ma o wiele więcej opcji, tak jak ostatnio Wam pokazywałam właśnie na Instagramie kilka tygodni temu, że właśnie spróbowałam ten napój. To jest mój drugi raz, kiedy go próbuję. I właśnie się Was zapytałam, czy mamy takie rzeczy w ogóle w Starbucksie w Polsce i mi pisaliście, że nie. Że to głównie kawy są, więc no. A to jest smaczne, takie tropikalne. Kolor mnie odstrasza, <laughs> ale tropikalne bardzo dobre są te kulki, no takie bubble tea, nie? Dobra, wiem, że ja znowu z auta gadam, ale jestem pod Aldim. I patrzcie na to. Mam kurczaka, mam ogórki, ale po prostu wiecznie ta sama śpiewka. Chcę jogurt, chcę śmietanę, chcę jogurt grecki, no żeż ja cię nie pierdzielę, no. Czegoż to jest takie ogromne? I nie mają małych. Małe są smakowe, z truskawkami, jakimiś ananasami, bla bla bla. Już to jest wielkości mojej głowy. Tylko potrzebuję trochę na tzacyki. Widzicie, widać, że jestem zmęczona, bo zaraz będzie padało, jest duszno. A najczęściej właśnie jak się zbliża deszcz, to ja po prostu się robię mega śpiąca. Ja już narzekam wam tutaj, ale no nie narzekam, po prostu fun fact, że kurczę, takie wielkie, no. Jadę do domu. Właśnie się zorientowałam, co było w kadrze na tym poprzednim klipie. No dobra, miejmy nadzieję, że się nie zorientuje, aczkolwiek on jest bardzo spostrzegawczy. <laughs> To muszę przyznać, także. Upsi, no zobaczymy.
Sprawdźmy, jaka jest temperatura teraz w Polsce. Tu w Miami mamy 31, pełne słońce, ale są ciężkie chmury, więc no nie, to nie jest prawda. <laughs> Nie ma pełnego słońca. Co my tu mamy? W Warszawie 23 stopnie. 23 stopnie jest teraz 24 w nocy. O, co? 33, 30 stopni? Ej, dobra, będzie gorąco. Nie wiem, czy ja te długie spodnie potrzebuję w takim razie. No ale nie no, na wieczór nadal, chociaż... Nie wiem. Nie wiem, co mam robić. Nie wiem. O, żeż kurde. Ale te worki mają <laughs> intensywny zapach. Znaczy pachną jak taka pasta dla dzieci miętowa. Dobra, w najgorszym wypadku, jak już wrócę, to te ciuchy będą musiały się przewietrzyć po prostu. Prawda? Mam nadzieję, że przewietrzenie wystarczy, że nie będę musiała wszystkiego prać. No dobra, przynajmniej karaluchy nie będą przychodzić do mojego garażu. Nie, no dobra, będzie git. Będzie git. To nie jest tragedia, to nie jest koniec świata, tak? Kolejna runda. Wszystko z tyłu spakowane i cały bagażnik. I mój kierowca. I jedziemy. 4 minutki nam zostało, więc zaraz tam będziemy. Cały samochód po prostu tak wali tą miętą, że musimy <laughs> jechać z otwartymi oknami, bo inaczej jest tak intensywnie, że aż nosy bolą. No okej. Wyjmujemy rzeczy. Screenshot. Uhu. Ale frajda. <laughs> Więc tak to wygląda w środku. No może nie jest tak źle, aczkolwiek muszę zrobić zdjęcie, bo tutaj na dole jest jakby taka plama, właśnie Tomasz zobaczył. I tu na górze jest taka dziura, więc zgaduję, że jak leję, to może przeciekać. Więc no, na wszelki zrobię fotkę. Let's try the zoom. No, no, go down, go down.
So you need
Ah! <laughs> Hello? <laughs> Patrzcie, co odebraliśmy. Cheat food. Odebraliśmy pizzę i what is that again? The one up there?
lava cake.
Lava cake, czyli to takie fondanty czekoladowe.
Chocolate lava cake.
Ale Boże, jak to pachnie, słuchajcie, to daje taką czekoladą, a to pizzą, no czego chcieć więcej? <laughs> Dobra, jest już przedostatni dzień. Już jutro wylatuję i taki jest update, tak to wygląda.
Więc tutaj to wygląda elegancko, aczkolwiek nadal jeszcze tutaj mam rzeczy. Tu jest no już mniej więcej pusto, tutaj tak trochę messy. <laughs> Tutaj to wygląda tak. Nadal jeszcze muszę dokończyć pakować się do Polski na tą Teneryfę. Łazienka jest w miarę pusta i teraz tutaj, uwaga. To nie wygląda najlepiej, ale tak to wygląda. <laughs> Trochę jest tych rzeczy, no ale mimo wszystko, mimo tego, że to wygląda jak wygląda, to jednak, uwierzcie mi, jest duży progres, no ale nadal jeszcze sporo rzeczy zostało. Więc teraz tak, zrobiłam sobie kawkę. Wykorzystuję, wiecie, ostatnie rzeczy, jakie mi zostały, całe jedzenie, próbuję wszystko dojeść, więc włożyłam sobie dwa ciasteczka tutaj. <laughs> Mam jeszcze ze świąt, chcę je zużyć. Pomyślałam, że już nie będę was zanudzać całym tym pakowaniem, <laughs> bo się bardzo dużo działo, dużo tego było i kilka takich wkurzających rzeczy się wydarzyło, więc już nieważne. Ale już pojechaliśmy znowu do tego storage roomu, wsadziliśmy tam wszystko. No, zostało nam tylko dosłownie chyba jedna walizka na jutro, więc będzie git. A teraz co? Przygotowaliśmy tego kurczaka z tym, w tej przyprawie gyros. Są tzatziki, mamy trochę pity, mamy broccoli, brokuły <laughs> i kuskus, więc po prostu słuchajcie, fiesta. Tak to się mówi? Obłuda. <laughs> No i jeszcze Coca-Colę do tego wrzucimy, słuchajcie. Czy może być lepiej? Yummy! Dzisiaj już lecę. Zrobiłam sobie śniadanie z resztek, czego miałam, jakiś rice cakes z... To jest w ogóle masełko ciasteczkowe. Uwielbiam. Kawa, dosłownie resztki. <laughs> No i tak, zjem, pójdę do siebie, dokończę pakować, już bardzo mało tam zostało. Nareszcie. Spakuję też... Jakich to słów użyć, żeby mój ziomal się nie zorientował. Wiecie, to coś, co mam dla niego na jego urodziny, tak? <laughs> Więc muszę jeszcze to spakować, żebym ja nie zapomniała. I tak, i potem to już będzie wszystko. I w ogóle, słuchajcie, patrzę się teraz na tą jego vision board. No nie. Nie będę wam jej pokazywać, mam wrażenie, że wiecie, vision board są takie bardzo personalne i wiecie, jak takie drzwi do czyjejś duszy, wiecie, czyichś celów i w ogóle, więc wam nie pokażę. Ale tydzień temu wstawiałam filmik, jak zrobić właśnie działającą vision board na wasze wakacje, aczkolwiek możecie to też użyć, jeśli chcecie zrobić po prostu vision board na ostatnie pół roku tego roku albo na następny rok, jakkolwiek chcecie, więc bardzo, bardzo polecam tamten filmik. Wrzucę wam go na koniec tego filmiku, więc nie musicie pamiętać, nie musicie wychodzić z tego filmiku, po prostu wam się pojawi na moim outro. No i dobra. Patrzcie na to. To są ostatnie rzeczy, które mi zostały do spakowania. Tutaj jest moja walizka, jeszcze to wszystko poukładam, <laughs> bo tak na razie to jest taka góra. Tutaj właśnie powkładam te rzeczy, które mi zostały. I tu już jest wszystko puste. Dziwnie tak, tu moja jeszcze walizka podręczna. Te ostatnie rzeczy ładuję i w ogóle moje ciuszki do samolotu. I wszędzie jest już pusto.
No i łazienka. Jeszcze spodenki mi się suszą. I to tyle. Tak, ostatnie rzeczy do popakowania. Później poprzecieram, wiecie, kurze, nie kurze, łazienkę, żeby było czysto. A teraz spakuję prezent dla Tomiego i tak doszłam do wniosku, że mogę to pokazać na vlogu, no bo przecież i tak będę musiała mu dać ten prezent teraz. Jakby otworzę go dopiero na swoją urodziny, ale muszę mu go dać przed moim wylotem. Więc pokażę wam. To jest ten papier, który widzieliście wtedy w kadrze w aucie. <laughs> I no, spakuję mu to, dokończę wszystko. I tak. Dobra, nożyczki, taśma. Patrzcie, jaki ładny jest ten papier. Bardzo mi się podoba. Teraz mam jeszcze kartkę dla niego, urodzinową, ale też ją spakuję w papier, no bo nie chcę, żeby widział, jak ona wygląda, zanim będą jego urodziny. No nie, no i właśnie dlatego nie lubię nie mieć bezpośredniego lotu. Właśnie dostałam SMS-a, że mój lot z Miami do tego Zurichu jest opóźniony o 3 godziny, a ja mam przesiadkę właśnie w Zurichu tym całym i tam mam chyba godzinę 20. A więc teraz będę siedzieć na telefonie z obsługą klienta, ogarniać, jak ja mogę dolecieć, nie wiem, czy zmieniać loty, czy co, jakby. No ale dobra, z tą obsługą klienta zajmę się zaraz. Teraz będę pisać tą kartkę dla niego i na szczęście jest koperta, więc po prostu przykleję tą kopertę do prezentu. Teraz muszę coś napisać w środku. Mamy to. Teraz przyklejamy. No i mamy to. Tada! Okej, załatwione.
Let's try it out.
I didn't grab a scrunchie.
Ah.
What if I put my hair like this?
Oh, it's not sweet at all.
I don't know. Let me see.
It's good. Flavor. It's got some flavor. Hmm?
Like tea without sugar.
Hmm?
That smells sweet.
Mm-hmm. Here, okay.
What? Możesz kurka rurka, no. <laughs> No to jasno i ciasno, no. Widzisz to? Widzisz to? O. Thank you. <laughs> Like that? Or just grab it?
No idea.
I think I'll just grab it. Trochę pachnie jak parowańca. Chyba ostatnio jadłam parowańca, nie wiem, w przedszkolu?
Cheers.
Cheers.
Mm. Mm-hmm. Mm. Want some soy sauce?
Wow. <laughs> I'm kind of sleepy, and the humidity and warmth is not helping with that.
No.
I just feel like taking a nap. Cheers.
Crunchy. You want soy sauce?
<laughs> Nie wiem, czy mnie będzie słychać, bo jest trochę wietrznie, ale mamy Dragon Roll. Tak ona wygląda. I tutaj mamy spicy tuna roll. Yummy! Thank you, babe. Cheers.
Cheers.
That looks fancy. Koniec. Już wszystko spakowane z ostatniej rzeczy, które jadą. Mam już zaraz lot, więc się trochę śpieszę i się trochę stresuję. Ale tak. Mówimy papa do tego etapu życia. I tak lecimy do Polski, będzie fajnie. Trochę mi smutno, bo nie będę widzieć mojego ziomala przez tak długo. I wrócę i będą nowe rzeczy. Nowy room tour, nowe wszystko. Więc no. Lecimy, składamy te rzeczy i lecimy na lotnisko. Right, babe? Right?
Mm-hmm.
Yes.
Oh.
Can you imagine that this is what I like walked into?
No. It's fine.
And now it's back to just be like this. And someone else is gonna live here. So many good memories.
Mm-hmm.
Okay. Off to the next one.
Mm-hmm.
I like that ceiling, I'm not gonna lie.
Yeah, it's cool.
Yeah.
I'm finished.
<gasps> Jedziemy! Jedziemy, jedziemy, jedziemy! Właśnie się zorientowałam, że z racji tego, że się wyprowadzam, mogę wam pokazać, gdzie był mój pokój i nie wiem, czy widzicie, ale mój pokój był dosłownie tam na samym końcu. Jak w jakichś horrorach, wiecie, idziecie prosto i jedyne drzwi, które widzicie. <laughs> O, tam te drzwi. Tam na samym końcu. <laughs> No, dobra, spadamy.
Vroom vroom.
Chula, te prende el fueguito el disco.
Już prawie jesteśmy. I mówimy papa do na razie życia w Miami. Mówimy papa do samochodu. Mówimy papa. Powiem wam, że naprawdę życie tu, a jak wracam do Polski, jest po prostu tak inne, że to jest aż takie, nie wiem, dziwne, wiecie, inne mieszkanie, inne wszystko, po prostu wszystko jest inne, jedyne co jest to samo, to ja. <laughs> Że ja będę ta sama, <laughs> ale wszystko jest po prostu no inne. No i jeszcze, wiecie, zwłaszcza, że Miami jest naprawdę bardzo różne od Warszawy. Oh wow, why does it look like that then? Myślałam już, że w złą ulicę wjechaliśmy. Ale no. A no i loty, poprzesuwali mi wszystko. Mam po prostu dłuższy stop w tym Zurichu, więc no, to będę w Polsce 5 godzin później, niż miałam być. Ale dobra, no. Dobrze, że to jest nocny lot, więc będę spała, mam nadzieję. Babe, what are you gonna do without me? Damn, okay. <laughs> O matko, dobra, let's go. Jesteśmy, czekam już na, że będziemy mogli wejść do samolotu, chyba nareszcie zaczęli w ogóle. Ale wiecie co, kolejka do skanowania stała w niej chyba z ponad godzinę, więc ja myślałam, że nie zdążę, bo ja ogólnie jestem taka, że ja mimo tego, że lot jest, wiecie, pomiędzy kontynentami, ze Stanów do Polski, to ja zawsze po prostu przyjeżdżam 2 godziny przed wylotem samolotu. No i zawsze mi to starcza, więc ja zawsze tak robię, no nie? I teraz miałam takie... <laughs> Aczkolwiek szczerze mówiąc, ani przez chwilę się nie zestresowałam. Miałam takie, nie no, zdążę, będzie okej. No i zdążyłam, no i dalej siedzę i czekamy. Jedyne co, to jestem głodna i wszystko jest pozamykane na lotnisku. Więc taka jedyna różnica. Boże, jak ja wyglądam w tym świetle. Ale no, to tyle. Więc będę czekać na jedzenie w samolocie. Ale w ogóle jeszcze wam powiem, że oczywiście się popłakałam. <laughs> Tak żeby inaczej. Wiecie, niby miesiąc, tak i mało, i nie mało, no ale popłakałam się. I co? I wiecie, to jest takie po prostu słabe właśnie w takim mieszkaniu za granicą, że albo mówię pa, wiecie, do rodziny i do znajomych, albo mówię pa do Tomiego. <laughs> I wiecznie po prostu do kogoś mówisz pa, no nie? Więc jakby fajnie, no ale... No. Dobra, chyba już powoli będziemy wchodzić. Mam nadzieję, że będę spała.
Only alcohol served by the cabin crew may be consumed on board. Alcohol personally brought on board may not be consumed. Please fasten your seatbelt now. And Swiss Premium Economy passengers must close the shoulder belt for taxi, take.
Lecimy! Do zobaczenia już w Polsce.
Humano, humano, mereto, mereto. Humano, humano, mereto, mereto. Melano, humano.